Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie. Zapraszam Was na tydzień czytania ze mną, czyli reading vlog. Zaczynamy sobie klasycznie od zrobienia herbatki i od mojej pierwszej dzisiaj przerwy. Dzisiaj ten uroczy kubeczek, który dostałam na urodziny od Pauli, czy on nie jest uroczy psytlu. Ja uważam, że ten piesek w ogóle wygląda jak kropusia. Świetnie się składa, że jesteście tutaj ze mną na herbatce, bo muszę Wam pokazać dwie herbatki, którymi jestem ostatnio zachwycona. Pierwsza to będzie słodka brzoskwinia z Tekhane. Ta herbatka po prostu smakuje tak, jak powinna smakować słodka brzoskwinia. Tak jak wiecie, Tekhane to są moje ukochane herbatki i co roku Wam o tych herbatkach trąbię. No i teraz słodka brzoskwinia jest to jeden z moich ulubionych smaków. Dorwałam ją w ogóle w Dealzie. Tu mam coś ekstra na nadchodzący czas, czyli na grudzień. Jabłko i cynamon to jest, słuchajcie, zapach świąt. To jest zapach grudnia, to jest zapach zimy. To jest, słuchajcie, wspomnienie tego, jak ja wracałam z zimowych spacerów, rozbierałam się i robiłam sobie herbatę. Przepyszna. Teraz mam chyba ochotę na coś lżejszego i wezmę sobie tą słodką brzoskwinkę. Nastawiam wodę i robimy herbatę. Co my tu mamy? Mamy tu dwie książki, o których chciałam Wam powiedzieć, które przeczytałam w weekend i trzy książki, które obecnie są u mnie na tapecie, które będę chciała czytać w najbliższym czasie. Mam dwie książki, które ostatnio udało mi się przeczytać. Pierwsza to jest Nadine Dorries, Anioły z Lovely Lane. Wczoraj się przyssałam, to nie mogłam przestać, dopóki nie dowiedziałam się, jak się kończy ta historia. To jest, słuchajcie, historia czterech pielęgniarek. Jest tych pielęgniarek więcej w szpitalu, ale główne wątki kręcą się wokół czterech, a w zasadzie to powiedziałabym, że w tej części głównie wokół dwóch dziewczyn. Cztery młode dziewczyny, które zaczynają pracę w szpitalu, w renomowanym szpitalu, uczą się na pielęgniarki. Bardzo ciekawa historia. Trochę, słuchajcie, mi to przypomina chirurgów, tylko w latach 50. Na pewno będę szła do biblioteki w tym tygodniu po kolejną część, bo jest, słuchajcie, też część świąteczna, którą bym chciała przeczytać w grudniu. Ale żeby do niej dotrzeć, to muszę przeczytać jeszcze dwie książki po drodze. Jedną już mam za sobą, mogę oddać do biblioteki. Druga książka to książka, o której było naprawdę głośno na BookToku, na BookTubie, Pumpkin Spice Cafe, Laurie GIlmore. No w ogóle jak ktoś ma takie nazwisko, słuchajcie, no to jak można nie napisać książki w jesiennym cozy klimaciku. Ginny, która się przeprowadza do małego miasteczka, gdzie ciotka zapisuje jej kawiarnię, którą ma teraz prowadzić. Poznaje przystojnego rolnika, który od pierwszego wejrzenia coś tam w niej dostrzega, ale się broni przed tym uczuciem nogami, rękami, tak samo jak i ona. I jest rzeczywiście tutaj taki przytulny, jesienny klimat, niczym właśnie z Gilmore Girls, ale Słuchajcie, sceny miłosne dla mnie są zbyt spicy, jak do takiej książki, takiej przytulnej. Ja oczekiwałabym po prostu więcej romansu, więcej delikatności, o może coś takiego i po prostu pasowała mi ta scena jak pięść do nosa. Gdyby nie to, to myślę, że dałabym tej książce lepszą ocenę, a tak to chyba dałam jej 3,5 na 5 na Goodreads, tak mi się wydaje. Książkę, słuchajcie, czytałam jako buddy read. Jedna książka z serii Dream Harbor i tam są chyba 4 książki z tego co pamiętam, tylko że one jeszcze nie są wydane w tłumaczeniu polskim, ale ja pomyślałam sobie, że przeczytam tą świąteczną część jako buddy read po prostu po angielsku. Te książki raczej mają takie lekkie pióro, więc myślę, że ona spokojnie po angielsku będzie do przeczytania. A tutaj mam książki, które, słuchajcie, są następne w kolejce. Po pierwsze Magia domowa, która korciła mnie już w zasadzie od końcówki września. Wczoraj się przestałam i przeczytałam 36 stron. Przestałam się dosyć do niej późno, około 23, więc długo, słuchajcie, moje oczy nie wytrzymały, ale książka jest naprawdę wciągająca. Opowiada o tym, że do krainy, już Wam mówię jakiej, do Daksarii na dwór królewski przybywa Finn, nowy nadworny kucharz, przeorganizowuje całą kuchnię. W zasadzie nawet nie kuchnię, zaczyna dyrygować, słuchajcie, ludźmi. Ludziom się to nie bardzo podoba. Okazuje się, że on jest czarodziejem. Nikt o tym nie wie, ukrywa swoje zdolności jak może, ale w kuchni po prostu dzieje się magia. Bardzo ciekawa książka i też w takim bardzo przytulnym klimacie. To jest to, co ja czytam teraz i co sobie poczytam do tej herbatki i ciasteczek. W tym tygodniu zacznę też na pewno tą książkę, Ali Hazelwood Bride, opowieść o wilkołakach i o wampirach. Umówiłam się na weekend właśnie na kolejny buddy read. Bardzo mi się sprawdza czytanie z Suman. Suman, słuchajcie, pochodzi z Indii, chociaż ma inną strefę czasową, to jakoś tak fajnie się napędzamy. I w zasadzie przeczytałam z nią już tak 3 książki. Każda z tych książek zajmowała nam nie dłużej właśnie niż te 3 dni. Piątek, sobota, niedziela. I ja myślę, że to też będzie jedna z takich książek. Ali Hazelwood ma naprawdę fajne, lekkie pióro. Bardzo się nie mogę jej doczekać. No i z biblioteki skapnęła mi ostatnio moja rezerwacja, czyli Stephen King Holly. Tylko że słuchajcie, to jest cegła. To jest cegła, która ma... Chociaż nie, patrzcie, ona ma 550 stron, a jakoś tak gabarytowo wydaje się, że ma dużo więcej. No to nie jest tak źle, jak myślałam. Na razie czytam też jeden kryminał sobie w tle, Cypher. Pokazywałam Wam już w którymś z ostatnich vlogów, ale czytam go raczej na siłowni i w kąpieli, bo jakoś tak najlepiej mi wchodzi. Więc może jeszcze w tym tygodniu zobaczę. Sięgnę po tego Kinga. Jestem bardzo ciekawa, bo Kinga czytałam kiedyś i też korci mnie po prostu, żeby do niego wrócić, bo pamiętam, że kiedyś książki Kinga naprawdę mi się podobały. Na razie to tyle z update'u. Odpalam sobie świeczkę, piję herbatkę, jem ciasteczka i czytam. Jestem ciekawa, jak się akcja w tej książce rozwinie.
Kochani, update'ik czytelniczy, mamy już następny dzień. Jestem na 173 stronie Magii Domowej i robi się ciekawie. Zaczynają się wątki romansowe, zaczynamy coraz lepiej poznawać Fina, czyli nadwornego kucharza. Przyznaje on się królowi, że posiada moce, że jest czarownikiem. Na dworze jest też mag. Magowie i czarownicy to są dwie zupełnie oddzielne rzeczy, czego ja, słuchajcie, nie wiedziałam, bo ja nie siedzę w fantasy. Magowie to są ludzie, którzy się magii uczą, a czarownicy to są ludzie, którzy się z tą magią już w sobie rodzą. Finn ma taką moc, że kto nie wejdzie do pomieszczenia, w którym on przebywa, to czuje się bezpiecznie, czuje się jak w domu. Jego moc polega na tym, że potrafi zapewnić takie poczucie bezpieczeństwa i dlatego też tak świetnie sprawdza się w kuchni. Jego posiłki przynoszą komfort. Wszyscy, którzy skosztują czegoś, co on gotuje, to są po prostu w niebo wzięci. Także ja jestem naprawdę wciągnięta. Myślę, że sobie teraz chwilkę poczytam, jest już wieczór, a na siłowni czytałam też Cyphera. Właśnie się zastanawiam, słuchajcie, po którą książkę teraz sięgnąć, bo wciągnęłam się. Wciągnęłam się w tego Cyphera na siłowni i kusi mnie, żeby go jakoś szybciej dokończyć, szybciej się dowiedzieć, co jest. Ale ta książka też jest bardzo fajna. Ale chyba wezmę, chyba, słuchajcie, sięgnę po ten kryminał. Jestem już, słuchajcie, w połowie, a nawet trochę za połową. No to nie jest gruba książka, więc myślę, że na upartego mogłabym ją nawet dzisiaj skończyć. Zobaczymy, jak mi pójdzie. To jest, słuchajcie, książka o agentce FBI, o Ninie, która, chcąc nie chcąc, jest zamieszana w sprawę Cyphera. Kiedyś schwytał ją jako nastolatkę. Na szczęście udało jej się uciec, ale on jako cel swojego życia wyznaczył sobie, że ją znajdzie i dokończy swojego dzieła. Wznowione jest śledztwo, są nowe poszlaki, Cypher się uaktywnia i Nina, słuchajcie, uczestniczy właśnie w tej całej sprawie. Książka się toczy bardzo szybko. Bardzo mi się podoba, że jest background tego Cyphera, tego głównego bohatera. Jest wyjaśnione, z czego to wynika, że on jest taki jest. Nina współpracuje chyba z behawiorystą albo z psychologiem jakimś policyjnym, z Wade'em, któremu to zadanie zostało powierzone, żeby jak najlepiej otworzyć jego profil psychologiczny, żeby móc przewidzieć, co on tam zamierza dalej. Jestem w połowie książki i dalej śledztwo się toczy. Mam tutaj swój przytulny kącik, świeczka się pali, w tle lecą, słuchajcie, kochane kłopoty. Dajcie znać w ogóle, czy jak czytacie, to musicie mieć totalną ciszę, może coś brzęczeć, bo ja mam bardzo różnie. Nieraz sobie włączam muzykę, nieraz sobie włączam właśnie taki mój komfort jakiś movie, który może lecieć, który praktycznie znam na pamięć i mi gdzieś tam brzęczy, a nieraz muszę mieć ciszę.
Ja jestem na stronie 257 i słuchajcie, akcja zaczyna się rozkręcać. Nina wchodzi w dialog z Cypherem. Ale ja, słuchajcie, muszę gotować obiad, więc zostawię sobie chyba resztę na wieczór. Może zrobię sobie jakąś kąpiel i doczytam sobie w kąpieli. Czy na tym, jak Nina jest na tropie kolejnej zagadki. Dzień dobry, kochani, update'ik czytelniczy. Wczoraj przysiadłam do Cyphera, ale nie przeczytałam całego, bo miałam dwa zaległe filmy, które chciałam obejrzeć. Oglądałam do wieczora i wieczorem już nie miałam kompletnie siły, żeby otworzyć książkę. Więc zabieram dzisiaj Cyphera na siłownię. Zostało mi chyba niecałe 100 stron. Zobaczymy. Odmalowałam sobie pas. Dzisiaj znowu trening. Cieszę się, bo znowu wskoczyliśmy na te swoje stare tory. Dzisiaj robię cardio, więc mam nadzieję sobie poczytać. Nie wiem, czy doczytam całego. Wątpię, żebym przeczytała 100 stron, bo pewnie tak z pół godzinki sobie usiądę na rowerek. Dzisiaj plan jest taki, że po siłowni wpadam na kawę do mamy, robię szybki run do biblioteki. Zobaczymy. Dzień dobry, kochani, witam się z wami już kolejnego dnia i mam dla was update'ik, a mianowicie przeczytałam Cyphera. Ja się nie mogłam oderwać, byłam bardzo ciekawa, jak to się skończy. Rzeczywiście, słuchajcie, książka trzyma w napięciu, ciągle się dzieje, spełnia funkcję taką, jaką ma spełniać kryminał. Ja dużo kryminałów nie czytam. Pewnie ilość kryminałów, które ja przeczytałam, mogłabym policzyć na palcach u dwóch rąk. W mojej ocenie, słuchajcie, nie był to najgorszy kryminał, ale nie był to też kryminał najlepszy. Przede wszystkim dlatego, że moim zdaniem był dosyć przewidywalny. Jednak można było przewidzieć, jak to się zakończy, jak się losy potoczą. Większość <laughs> moich teorii spiskowych się sprawdziła, no ale dobrze się bawiłam na tej książce. Jeśli szukacie jakiegoś kryminału i lubicie kryminały z zagadkami FBI w tle, to możecie śmiało sięgnąć po Cyphera. Teraz, słuchajcie, wróciłam ze spaceru z piecholami. Jestem trochę zmarznięta, więc myślę, że zrobimy sobie kawkę i zrobię sobie taką mini przerwę na czytanie. Pokażę Wam też, jakie książki wczoraj przyniosłam z biblioteki. Jestem w trakcie kończenia jeszcze jednej książki. W sobotę sobie zaczynam czytać Bride Ali Hazelwood razem z Suma. No powiem Wam, że czytelniczo weekend zapowiada się bardzo fajnie. Czaicie, że jest tak ciemno, że ja się muszę tutaj doświetlać LEDami. Masakra. Czy to, słuchajcie, że dzisiaj spadł pierwszy śnieg, uprawnia mnie do picia kawy w zimowym kubku? Chciałam Wam powiedzieć, że jestem silna i nie dałam się konsumpcjonizmowi tym razem. I nie kupiłam, słuchajcie, nic, ale kupiłam kubeczek Pepco i kupiłam go jakoś jeszcze chyba w październiku. Schowałam sobie na górną półkę, nie wyciągałam go, ale myślę, że dzisiaj jest ten dzień, żeby zrobić sobie w nim zimową kawkę, zwłaszcza że mam nowe kapsułki o takich fajnych zimowych aromatach. I jeżeli chodzi o te kapsułki, to słuchajcie, mam tutaj roasted peanut i sezam i almond croissant. Chyba sobie tą orzechową zrobię z mlekiem. Dzisiaj rano ją piłam samą czarną, też jest przepyszna, ale myślę, że zrobimy sobie z mlekiem. I to już, słuchajcie, będzie taka kawka, kawka jak z kawiarni.
Mam tutaj kawkę i zastosuję sobie trik od tej mojej książkowej youtuberki, którą teraz oglądam najczęściej. Ona zawsze pije kawę z miodem, więc wezmę sobie zamiast cukier do takiej kawki, to wezmę sobie łyżeczkę miodu. Nie jestem pewna, jak to wyjdzie. Zawsze jak tutaj ta resztka mleka zostaje w tym pojemniczku, to ja ją dolewam. Co ma się marnować? Sobie damy cynamon. Myślę, że to już będzie zwieńczenie takie. Kaweczka gotowa w pięknym, świątecznym kubku. Mam coś tutaj jeszcze wspaniałego. Wczoraj sąsiadka przyniosła nam cynamonki i wczoraj już zjedliśmy z Kamilem taką z polewą pistacjową, a ta jest chyba z czekoladową. No pachnie to wybornie. Też orzechowo. I tutaj chyba są w takim razie migdały. Podzielę to na pół i zjemy sobie z kamankiem. Mamy testing kawusi. Powiem Wam zupełnie szczerze, że ja nie czuję tego miodu, ale kawa już jest dla mnie sama słodka od mleka. Zazwyczaj jak piję kawę z mlekiem, to po prostu jej nie słodzę. I powiem Wam, że za dużej różnicy nie czuję. Natomiast ta kapsułka jest przepyszna i w mlecznej kawie też to czuć. Chociaż fajniejszy aromat mi się wydaje czuć, jak piję ją czarną. Kawka jest przepyszna. Teraz czas na cynamonę. Oj, nawet mi tutaj kawałeczek odpadł. Ta polewa jest chyba czekoladowo-migdałowa. W środku mamy sporo cynamonu. Ojejku, to jest masło orzechowe na górze. Pyszne. Jest słodkie, słone, trochę chrupie cukier. Moja figura jest pod zagrożeniem, mam takie utalentowane sąsiadki. Ostatnio, słuchajcie, non stop mam coś do testowania i wszystko jest przepyszne. Kończę cynamonkę i zaraz się do Was odzywam z update'em czytelniczym. Jeśli chodzi, słuchajcie, o tą książkę, to ja jestem ciągle na 172 stronie. Nie ruszyłam z nią naprzód, bo skupiłam się wczoraj na tym kryminale. Chciałam Wam powiedzieć, że bardzo polubiłam głównego bohatera. Polubiłam też jego historię. I widać, z czego ten charakter jego wynika, więc bardzo mi się podoba, jak ta historia płynie. Jestem ciekawa, co stanie się dalej. A wczoraj, słuchajcie, z biblioteki przyniosłam dwie kolejne książki. Może zacznijmy sobie od tej. Alice Douglas, Świąteczny list. I to jest moja pierwsza książka świąteczna, którą ja przeczytam w tym roku. Myślę, że zacznę już ją sobie albo w przyszłym tygodniu, albo jeszcze w następnym. Już nie, no w przyszłym tygodniu, to już jest koniec listopada, więc myślę, że w przyszłym. Historia, która się dzieje w poprzednim stuleciu, gdzie ląduje niespodziewanie główna bohaterka Eve, która znajduje w sklepie z antykami list, który przenosi ją do dawnych czasów. No i ona się chce z tych czasów wykaraskać, ale poznaje też tam jakiegoś przystojnego Patryka. Bardzo ciekawy pomysł na książkę. A tak jak wiecie, te świąteczne historie potrafią być no takie bardzo średnie. To jest jedna z książek, która miała najwyższe oceny, jeśli chodzi o tę tematykę świąteczną, więc zobaczymy, jak mi się spodoba. Druga książka to jest coś, czego ja się już nie mogę doczekać. Druga część serii Pielęgniarki Nadine Dorries, Dzieci z Lovely Lane. Tu widzę, że już są na okładce tylko 3 pielęgniarki, na poprzedniej były 4. Jestem ciekawa, czy jedna z nich zostaje jakoś wykluczona z tej społeczności, czy o co chodzi. W szpitalu pojawia się sroga panna Van Gilder, nowa zastępczyni przełożonej pielęgniarek, i szybko zyskuje niechlubny przydomek Krwawa Awa, wampirzyca.
<laughs> Fajnie. Jej pomysły wprowadzenia usprawnień na oddziale mogą wywrócić szpitalne życie do góry nogami. Jest jakiś czarny charakter. Główne bohaterki będą badać przeszłość wampirzycy. Chcą coś znaleźć, bo widzę, że ta nowa zastępczyni przełożonej pielęgniarek będzie narażać też życie pacjentów. Ciekawa jestem. Chirurdzy tylko lata 50. XX wieku. A teraz sobie zasiadam do tej książki, do której bardzo będzie pasować ta zimowa kawka. Powiem Wam, że dawno się tak nie uśmiałam na żadnym rozdziale. Cały rozdział się śmiałam, bo jest tu taka zabawna gra słów, jeżeli chodzi o imiona. Jeżeli czytacie Magię Domową, to jest to rozdział 15, Naczelny dowódca sił zbrojnych Daksari. Jego imię i nazwisko, na dodatek imię i nazwisko jego syna i ojca wygrały. Dawno już się tak na głos nie zaśmiałam na żadnej książce. Jest na 256 stronie, rozdział 22 i tutaj już zamykam na razie książkę. Zbliżam się, słuchajcie, do połowy i jestem zachwycona dialogami, jestem zachwycona narracją. Jest to tak zabawna książka, że słuchajcie, parę razy dzisiaj zaśmiałam się na głos. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, słuchajcie, że jest to troszeczkę odpowiednik serialu Rozczarowanie. Nie wiem, czy oglądaliście na Netflixie. Tak mi siedzi ten klimat razem z tym serialem. Tak dla mnie podobne są to humory. Ja powiem Wam, że nie mogę przestać się śmiać na niektórych scenach. Nie mogę tylko siedzieć i czytać. Idę jeszcze, słuchajcie, pogarniać rzeczy na kompie. Potem czeka mnie jeszcze przygotowanie jakiejś kolacji. Kamanek pojechał załatwiać sprawy, potem idzie na basen, a ja mam dzisiaj taki wieczór dla siebie, z czego niewiarygodnie się cieszę. Mam świetną książkę. To jest taka książka, którą się czyta, jakby się oglądało dobry serial. O! Dzień dobry, moi drodzy, mamy już dzisiaj sobotę. Wczoraj zbyt wiele nie nagrywałam, bo też zbyt wiele nie czytałam. Czytałam troszeczkę Magii Domowej. Bardzo mi się podoba ta książka. Dzisiaj, słuchajcie, jest sobota i trochę zaspałam. Byliśmy wczoraj na urodzinach i jakoś tak, słuchajcie, potrzebowałam odespać. Dzisiaj rano przysiadłam się do Bride Ali Hazelwood, tak jak Wam mówiłam, zaczynamy ją czytać w weekend. Jest to tak zabawne, jak i inne książki jak na razie. Dobrze się bawię. Mam teraz chwilkę, wysprzątaliśmy domek, wyprowadziliśmy pieski. Na drugą zaprosiłam mamę, więc ile jeszcze mam, żeby sobie poczytać? Która jest godzina? 13:24. No to jeszcze takie pół godzinki, żeby się przysiąść do książki.
Strona 50. Poznaję Misery, czyli wampirkę, i Loa Morelanda, wilkołaka. Oni mają się pobrać. Czytam teraz, słuchajcie, o perspektywie Misery. Jak do tego doszło, że w ogóle ten pomysł zaślubin się urodził. No i muszę Wam powiedzieć, że ta książka różni się od innych książek fantasy, które ja czytam. Jest zabawna, jest napisana takim bardzo lekkim językiem. Misery jest wampirzą gwarantką, czyli słuchajcie, przebywa wśród ludzi, ma normalną pracę, pracuje w korporacji. No jest to ciekawa perspektywa, nie powiem, że nie. Książka zaczyna się na scenie ich ślubu, potem jest kawałek o tym, jak do tego ślubu doszło i teraz słuchajcie, właśnie stoją oni na kobiercu, a ja muszę odłożyć książkę, bo zaraz przychodzi mama i jeszcze wrócę do niej wieczorem. Fajnie się to czyta, tak lekko. Dzień dobry kochani, mamy już kolejny dzień, niedzielka. Zbliżamy się do końca tygodnia czytelniczego. Chciałam Was update'ować. Jestem, słuchajcie, na 122 stronie. Jak na razie jeszcze niewiele się dzieje. Misery wprowadza się do domu wilkołaka. Na razie tak wokół siebie krążą. 1/4 książki za mną i wyczekuję na jakiś zwrot akcji. Na razie wszyscy są do siebie, słuchajcie, wrogo nastawieni. Jest tutaj trochę rozgardiaż, ale zaadaptujmy sobie tą przestrzeń tak, żeby było miło. Wyciągnęłam, słuchajcie, jeszcze póki mamy listopad, tą świeczkę z Devu Home i myślę, że sobie ją teraz odpalimy, no bo kiedy jak nie teraz. Ona ma taką śliczną zatyczkę jesienną. Chociaż powiem Wam, że teraz już wszędzie widzę na vlogach, no już vlogmasowe klimaty, moi drodzy, już wszyscy ubierają choinki. Ja jeszcze tego nie czuję, jeszcze chcę się nacieszyć po prostu tymi ostatnimi dniami listopada. Chociaż już muszę Wam powiedzieć, że cieszę się na grudzień. Nie powiem, że nie. To, że spadł śnieg, już mnie w ten grudniowy nastrój trochę wprawiło. Wyciągnęłam te zimowe kubki, znaczy wyciągnęłam, no po prostu użyłam tego, który kupiłam w tym roku. Inne zimowe kubeczki jeszcze, słuchajcie, czekają na swoją kolej. Odpalam jeszcze tą jesienną świeczkę, ale kurna, kto nam zabroni palić nawet jesienne świeczki zimą? No kto? Mam jeszcze z wczoraj, słuchajcie, herbatkę, bo robiłam sobie herbatkę prawilną zimową herbatkę z cynamonem, z goździkami, więc jeszcze sobie ostatnią filiżankę doleję i podgrzeję sobie zaraz w mikrofalówce. Musicie wiedzieć o mnie jedno. Uwielbiam sobie robić herbatkę w dzbanku i pić wtedy tylko i wyłącznie z filiżanki. Nie wiem, jakiś to ma dla mnie taki wajbik. Zawsze jak robię herbatę w dzbanku, to muszę mieć do niego filiżankę. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o vlogmasie, robić czy nie robić. Myślałam też, żeby zamiast vlogmasu zrobić bookmas. Vlogmas o tematyce bardziej książkowej. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Zapytam się też Was na Instagramie, także jeżeli tam jeszcze mnie nie obserwujecie, to koniecznie wbijajcie, bo tam wszystko się dzieje na bieżąco. Śnieg, powiem Wam, że już się zawinął. Wczoraj było jeszcze tak bardziej zimowo, dzisiaj już ten śnieg topnieje, pogoda jest parszywa, jutro widziałam, że ma być 10 stopni. Może w końcu w grudniu by popadało, byłoby miło. Kochani, mam swoją podgrzaną herbatkę, mam książkę, więc zabieram się za czytanie.
Kamanek miał do załatwienia parę spraw i po drodze wziął mi z maka pierniczkowe latte. Pierwszy raz w tym sezonie. Kropusia, zasadzasz się troszkę na to? <laughs> To nie jest dla ciebie. Kropusi też to pachnie. Pachnie, powiem wam, przepięknie. Jest tutaj wzorek i pianka. Musicie to zobaczyć. Wygląda pięknie. Co ja myślę o tym? Jest dobre, ale ma posmak jakiejś przyprawy, której ja chyba nie bardzo lubię. Piłam, słuchajcie, lepsze zimowe kawki, ale nie pogardzę. A jeśli chodzi o książkę, to robi się, słuchajcie, interesująco. Jestem na stronie 170. Okazuje się, że Misery i Low, czyli wilkołak i wampirzyca, zaczynają współpracować nad pewną jedną sprawą. I spodziewam się, że tutaj dalej coś między nimi wyniknie, ale to może już Wam nie będę spoilerować. Bardzo fajna postać młodszej siostry wilkołaka Lowa. Bardzo ciekawe jest właśnie tej Anny przypadek. Tyle Wam powiem i siadam i czytam, bo jestem ciekawa, co będzie dalej. Strona 200. Zaczyna się coś dziać. No czas najwyższy, słuchajcie, bo już prawie połowa książki za mną. Myślę, że jeszcze więcej sobie poczytam wieczorem. Kawka wypita i trochę muszę Wam powiedzieć, że po tej całej kawie ona była tak słodka, aż trochę chyba zaraz zjem jakąś mandarynkę po prostu na zmianę smaku. A przed nami jeszcze całe niedzielne popołudnie. Jedziemy do mamy na obiad, tak jak to zazwyczaj bywa. No więc słuchajcie, rozłączam się i odezwę się do Was już wieczorem. No dobra, kochani, mamy już godzinkę 19. Ja jestem na 256 stronie, to jest rozdział 16. Na razie się zatrzymuję, bo czuję, że potrzebuję przerwy, ale już są jakieś iskry, są wątki romansowe, więc jestem szczęśliwa. Bardzo mi się podoba, że tutaj się wszystko dzieje powoli. Poznajemy, słuchajcie, tą relację. Ta relacja się jakoś tak sensownie rozwija. I jeszcze myślę, że będę sobie czytać później, ale na razie siadam sobie do kompa. Teraz też zrobię jakąś kolację. Suman jest trochę dalej, na 300 którejś stronie. Angielskie wydanie ma mniej stron, więc na pewno jest jeszcze dalej, dalej niż myślę. Ja myślę, że dzisiaj przeczytam jeszcze z 50 stron, no i reszta będzie na doczytanie jutro. Ale naprawdę, słuchajcie, fajnie się to czyta. Zdecydowanie szybko to idzie. Język jest zabawny, no zobaczymy, jak ten wątek miłosny, bo na razie się dopiero rozkręca.
Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj poniedziałek. Od rana był szalony dzień. Ja, słuchajcie, wróciłam z pilatesu i będę sobie robić kąpiel. I do kąpieli oczywiście biorę książkę, kończę ją już, słuchajcie. Rozkręciła się niesamowicie. No, zostało mi praktycznie 30 stron do końca. Dzieje się, są tutaj też spicy sceny. Ciekawe, jak to się skończy, bo pod koniec, słuchajcie, jest taki zwrot akcji, którego się po prostu nie spodziewałam. Zaraz puszczam sobie wodę, wrzucę sobie jakąś fajną kulę do kąpieli. No i będę sobie czytać. I myślę, że już skończę tą książkę. Dobra, kochani, tydzień dobiegł końca. Przeczytałam, słuchajcie, w wannie Bride. Chciałam Wam dać znać, co ja myślę o tej książce. Ogólnie, słuchajcie, czytało się to bardzo, bardzo szybko i bardzo przyjemnie, bo język jest lekki, jest zabawny, jest to typowa Ali Hazelwood, ale ja jednak wolę ją w zwykłych romansach. Nie jestem pewna, czy jestem przekonana co do świata wampirów, świata wilkołaków, nie wiem. Tak jak, słuchajcie, z sentymentu oglądam sobie ten Zmierzch, bo kiedyś po prostu szalałam za tym. No to tutaj te sceny jakieś tam miłosne pomiędzy dwoma gatunkami dla mnie były trochę cringe'owe. Jeżeli w ogóle zamierzacie sięgnąć po tą książkę, to wiedzcie, że są tutaj spicy sceny i to takie spicy, spicy, ale akurat do tej autorki, słuchajcie, mi to pasuje. Cały wydźwięk książki jest taki zuchwały. Te postacie też mają charakterki. Moim zdaniem dynamika między głównym bohaterem a główną bohaterką naprawdę tam siedzi. To wszystko się tutaj zgadza. Nie szaleję za tą książką jakoś bardzo. Nie był też to dla mnie jakiś totalny zawód. Czytało się to przyjemnie. Spędziłam fajnie czas. Na Goodreadsie chyba dałam jej 3,75 z tego co pamiętam. No i moi drodzy, czytelniczy tydzień dobiegł końca. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy teraz czytacie. Ja się już z wami żegnam. Do następnego. Buziaczki. Pa, pa.